Siły na ostatni numer? Słuchajcie, ten numer nazywa się Pieśń Dziękczynna. To jest taki numer dla mnie bardzo ważny, w którym dziękuję wszystkim osobom, które spotkałem na swojej drodze, i tym dobrym, i tym złym. Ale tym numerem chciałem przede wszystkim podziękować dzisiaj każdemu z was osobna, że przyszedł na to przedstawienie nasze małe, że wydaliście swoje pieniądze na nasz koncert. Bardzo jest mi miło. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze i że zobaczymy się już niedługo gdzieś tutaj. Ostatnie pytanie, moi drodzy. Kto jest z samego Wrocławia? Z samego Wrocławia kto jest? trzydzieści osób, dobra. A kto jest spoza Wrocławia? Ja też, słuchajcie, w takim razie bardzo mi miło e, i lecimy.
Wszystkie łapki w górę!
Hej, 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 hej. Cały Wrocław, hej, cały Wrocław. Nie wygrałem niczego w życiu oprócz was. Za wszystkich moich ludzi niech was sprzyja fart. Oby nam, oby nam wiał tylko to prosto. Nie wiatr, oby nam, oby nam nie brakło nigdy dobrych kart, bo nie wygrałem niczego w życiu oprócz was. Za wszystkich moich ludzi niech was sprzyja fart. Oby nam, oby nam wiał tylko to prosto. Nie wiatr, oby nam, oby nam nie brakło nigdy dobrych kart, bo hej, bo mam zioma Wojtka, a Wojtas to zioma najlepszy i nigdy go sam nie zapomnę, bo to on we mnie kiedyś pierwszy uwierzył. Hej, nagrywam dziś tylko przez niego. Zawsze mnie podnosił z gleby, gdy mi już było wszystko jedno. Jak go gdzieś spotkasz, podziękuj szczerze, ta płyta to w połowie zasługa jego. Za mamy i to, ile dla mnie zrobiła dobrego. Za rady ojca tych, których nie rozumiałem jako dziecko, dziś wiem tylko jedno: że ludzi swych cenię za szczerość. Gdyby kiedyś odbiło mi mocno, oni na pewno mi o tym powiedzą. Hej! Gdy gorąco robi się wokół i trzeba biec spalonym mostem, Olson był z nami od początku do końca. Nawet jak musieliśmy skakać boki, dlatego wiem, że w końcu będzie dobrze. Zobaczymy się jeszcze na prostej. Dziękuję wszystkim, co w nas nie wierzyli. Odświeżyliście drogę, hej! Za braci Wonos i Kacpra. Dla was serdeczne pozdro panowie, w końcu nam wróciła karma. A matrom też pokazaliśmy swoje. Za wszystkich ziomów, co nam pomagali wybudować studio. Każda cegiełka jest ważna. Bez tego w moment nasze mury runą, hej! Dziękuję każdemu, kto mi zaufał, kiedy mnie nikt nie słuchał. Dziękuję za lekcje, nawet bolesne, niektóre sprawiły cuda. Dziękuję za życie, bo to najlepsze, co mi się mogło udać. Dziękuję za wszystko. Do usłyszenia na przyszłych albumach, więc... Co?
Nie wygrałem niczego w życiu oprócz was. Za wszystkich moich ludzi niech was sprzyja fart. Oby nam, oby nam miał tylko w dobro stronę wiatr, oby nam, oby nam nie brakło nigdy dobrych kart, bo nie wygrałem niczego w życiu oprócz was. Za wszystkich moich ludzi niech was sprzyja fart. Oby nam, oby nam miał tylko w dobro stronę wiatr, oby nam, oby nam nie brakło nigdy dobrych kart, bo hej. Pozdrawiam Łukasza, bo Łukasz to zioma najszczerszy i trzymam kciuki wciąż mocno. Mainstream po prostu ci się należy. Pozdrawiam Dawida Szymola, za wiarę, że płyta pyknie. Pozdrawiam też Fausta, czekam aż hample wjadą na rynek. Hej, za wszystkie rany, porażki i zdrady, za wszystkie dni, co miały nas kształcić, za wszystkie razy, gdy bałem się marzyć. Na szczęście to ulotne stany. Dziękuję każdemu, kogo spotkałem na swojej drodze. Jeśli teraz to słyszysz, to dziękuję też tobie. Nie wygrałem niczego w życiu oprócz was. Za wszystkich moich ludzi niech was sprzyja fart. Oby nam, oby nam miał tylko w dobro stronę wiatr, oby nam, oby nam nie brakło nigdy dobrych kart, bo nie wygrałem niczego w życiu oprócz was. Za wszystkich moich ludzi niech was sprzyja fart. Oby nam, oby nam miał tylko w dobro stronę wiatr, oby nam, oby nam nie brakło nigdy dobrych kart, bo
Zróbcie hałas dla mojej familii Dope House! Słuchajcie, mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. Ja się bawiłem świetnie. Dziękuję wam za ten wieczór, to było coś wspaniałego. Mam nadzieję, że Wrocław nas zapamięta, bo my zawsze pamiętamy Wrocław. Zróbcie hałas dla samych siebie! Gramy co jeszcze?
Nie wiem, to od ciebie zależy.
To jest chyba jeszcze jeden.
Jeszcze nie zdążyłem zejść.
To jest chyba jeszcze jeden. Dobra, słuchajcie. Zagramy numer, ale ostatni. Ale ostatni, dobra?
Dobra. Wszystkie łapy w górę, Wrocław!
A jeśli to ostatni moment i więcej nie ma nic, nie wiem skąd się tu wziąłem i nie wiem gdzie mam iść. Ostatni podmuch wiatru, ostatnia siła w żaglu, co jeśli nie nadejdzie już kolejny dzień? A jeśli to ostatni moment i więcej nie ma nic, nie wiem skąd się tu wziąłem I nie wiem, gdzie mam iść. Ostatni podmuch wiatru, ostatnia siła w żaglu. Co jeśli nie nadejdzie już kolejny dzień? A jeśli to ostatni moment, nie będzie już dodatkowych wspomnień. To nie jest osiem, lecz siadaj obok mnie. Przytul się do mnie najmocniej. Wszystko teraz będzie proste, bez cudzych opinii spojrzeń. Ostatni rachunek sumienia, od teraz wszystko będzie już dobrze. Nic już nie będę zmieniać. Łapy! Już ściemniać i nie odbieram. Nie miej mi za złe, bo to już nieważne. Zacznijmy wszystko od zera. Zapomnijmy o starych błędach. Zapomnijmy jak po skrętach. Nowa muzyka i nowy wszechświat, to nowa droga. A jeśli to ostatni moment i więcej nie ma nic, nie wiem skąd się tu wziąłem i nie wiem gdzie mam iść. Ostatni podmuch wiatru, ostatnia siła w żaglu. Co jeśli nie nadejdzie już kolejny dzień? A jeśli to ostatni moment i więcej nie ma nic, nie wiem skąd się tu wziąłem i nie wiem gdzie mam iść. Ostatni podmuch wiatru, ostatnia siła w żaglu. Co jeśli nie nadejdzie kolejny dzień?
Co? Yeah! Dziękuję ci bardzo! Trzymajcie się, Wrocław, wszystkiego dobrego. Dzisiaj było wspaniale, mam nadzieję, że wam też się podobało. Siemanko!